Kochałbym cię, psia krew, gdyby nie ta niepewność. Gdyby nie to, że serce zżera złość, tesknota i rzewność. Byłbym wierny jak ten pies burek, chętnie sypiałbym na słomiance, ale ty masz taką naturę, że nie życzę żadnej kochance. Kochałbym cię, 100 000 diabłów, kochałbym, niech nagła krew zaleje, ale na mnie coś takiego spadło, że już nie wiem, co się ze mną dzieje. Z fotografią, jak kto głupi się witam, z fotografią psia krew się liczę. Pójdę spać i nie zasnę przed świtem, póki z grzechów się jej nie wyliczę. A te grzechy psia krew malutkie, więc cholera złości się grzesznik, że na przykład wczoraj piłem wódkę lub że pani X. Niekoniecznie. Cóż mi z tego psia krew, żem wierny, taki co to ślady po stopach. Moja miła, minął październik. Moja miła, psia krew mija listopad. Moja miła, całe życie mija. Miła, miła, powtarzam ze szlochem. To mi życie daje, to zabija. Że ja ciągle psia krew ciebie kocham.